Dzień dobry, witam serdecznie. Bożena Jendrysik, ja jestem specjalistą chirurgii ogólnej, jestem również lekarzem medycyny estetycznej. Dzisiaj chciałam Państwu powiedzieć kilka zdań na temat mojego ulubionego zabiegu, mianowicie zabiegu z nićmi liftingującymi. Ja pracuję na niciach liftingujących firmy Aptos, które charakteryzują się według mnie największym bezpieczeństwem, chociażby ze względu na ich skład, dlatego że składają się one z kwasu polimlekowego i kaprolaktonu, a w tej chwili również nici mamy trzeciej i czwartej generacji, które zawierają kwas hialuronowy, działający bardzo silnie przeciwzapalnie, skracający okres rekonwalescencji i dający bardzo silną stymulację, zdecydowanie większą niż nici pierwszej czy drugiej generacji, stymulację kolagenu i elastyny. Oprócz nici rozpuszczalnych pracuję również na nitkach nierozpuszczalnych tej samej firmy. Są to nici gładkie, nici, które mogą, znaczy mogą być gładkie albo mogą być z mikrowypustami, natomiast są zbudowane z materiału, który, który się nazywa polipropylen. Jest to materiał używany od bardzo dawna w niciach chirurgicznych, ponad pięćdziesiąt lat, a więc jest to materiał o sprawdzonej, o sprawdzonym bezpieczeństwie dla pacjenta. Te nici nie dają efektu stymulacyjnego, one działają tylko w sposób mechaniczny i tych nici używam u pacjentów, którzy mają bardzo grubą skórę, bardzo ciężką skórę, tudzież u pacjentów nieco starszych, u których nie spodziewam się zbyt dużego efektu stymulacyjnego kwasu polimlekowego i, i kaprolaktonu. Nici rozpuszczalne mają różną postać przestrzenną. Firma dysponuje ponad trzydziestoma rodzajami różnych nici. To jest bardzo ważne, dlatego że tutaj każda nitka jest jak gdyby dedykowana odpowiedniemu, znaczy konkretnemu problemowi. Nie ma czegoś takiego, że są jedne, dwie nitki, którymi, którymi staramy się naprawić wszystkie problemy w obrębie twarzy czy ciała. Każda nitka jest dedykowana, dedykowana innemu problemowi, a więc inne są nici dla naprawy, dla podniesienia linii marionetek, inne nici są na brwi, inne nici są na podbródek, czy inne nici są na uszy. Nici liftingujące, na których pracuję, zaczynają się rozpuszczać pół roku po implantacji, rozpuszczają się jeszcze rok, czyli taki prawdziwy okres ich rozpuszczania to jest około półtorej roku. Natomiast, natomiast każda nitka po, w trakcie wchłaniania, w trakcie pracy stymuluje wokół siebie Produkcję, tak jak powiedziałam, kolagenu i elastyny, czyli zostaje, nawet jeżeli ona się wchłonie całkowicie po dwóch latach, pozostaje jeszcze po niej taki paseczek własnego kolagenu i elastyny, które się normalnie starzeją zgodnie z rytmem starzenia każdego z nas. Nie powodują, to znaczy nie ma czegoś takiego, że są jakieś duże wzrosty po tych niciach po upływie tych dwóch lat. Ja mam pacjentki, które robię regularnie od dziesięciu lat, bo tak długo pracuję na niciach Aptos i pacjentki, które mi przyjeżdżają co półtorej, dwa lata, robię bez żadnego problemu, bez żadnych problemów związanych z przesuwaniem kaniuli czy z implantacją tych nici. One naprawdę ulegają całkowitemu wchłonięciu, nie dając, nie dając stymulacji tkanki bliznowatej ani zwłóknień w obrębie tkanki podskórnej.